Hej, cześć, witam, witam was w kolejnym odcinku Let's Playa z Megamana pięć. I w dzisiejszym odcinku zaczynamy od kolejnej podróbki Gutsmana, czyli Stonemana. Nie no, bez kitu, to jest podróbka Gutsmana, nawet z, z mordy taki sam. Dobra, i ogólnie znowu trafiamy do kamieniołomu, czyli do dosyć częstej lokacji, gdzie wracamy, czy tam góry. Eee, czy tam góry właśnie, bo w sumie tutaj z- za niedługo się pojawią takie niezłe góry. I tak, Stoneman, czyli gość, który polega na... który ten... używa kamieni jako broni. I tak, mamy tutaj met, roz, od razu roz, rozmnażające się metule, które mają, które rozpadają się na mniejsze. Ta, i dodatkowo jest tutaj niezły power up, który właśnie tutaj się pojawi. Dobra, tutaj są jakieś nietoperki. Yy, no ogólnie no czasem to są takie jakieś, nie wiem, takie podobne yy, te. Yy, podobne roboty, co były w poprzednich częściach nieco. O, i tutaj jest ukryty kolejny znak, yy, który ten będzie potrzebny do... Yy, który będzie potrzebny właśnie do... No, do tego Mega Man pięć, w sensie ułożenia. I jest to literka G. Ta. No to dobra, tutaj idealnie się nada y, broń y, Gravity Mana. No bo w sumie tak jakby to się poza tym, to takich rzeczach nie przydaje się. Chociaż jedynym minusem jest tak, że nie wypada po tym żaden jakby exp, czyli wiadomo, żyć, żyćko żadne nie wypada, ani apteczka czy coś, więc no. No takie, no tak średnio by powiedział, tak średnio. No. No i co, jakoś życie leci tutaj w tym Megamanie. Ta, jeżeli tam ogólnie, to tak, ogólnie w tym odcinku też zmierzymy się z drugim bossem, który idealnie jest, będzie wypunktowany na miniaturce. Yy, I ta. Ogólnie Stoneman jest według mnie, nie, znaczy Stoneman ogólnie też jest idealnym, też widziałem, że niektórzy przychodzą Stonemana jako pierwszego, no bo w sumie on nie ma że jakiejś wielkiej słabości, okej? Ale ale ja go akurat y, przechodzę właśnie dopiero później. No bo jak początkowo chciałem przejść Stonemana jako pierwszego, ale no... No wyszło za przeproszeniem dupa. Dupa wyszła z tego. Yy, ale tak. No.
Dobra, tutaj znowu są te myszy, które są, się przewijały właśnie w poprzednich częściach. Znaczy w poprzednich częściach. E, w poprzednich, w poprzednich, e, Robot Master, w poprzednim Robot Masterze, bo tylko się pojawił w tym, e, w, w poziomie Chargemana. Ta. Dobra. I tutaj dochodzimy do faj-, do dosyć ciekawego miejsca, bo tutaj znajduje się ukryta znajdźka. Znajdźka, która jest na pozór niewidoczna dla nas. Ale jest tutaj właśnie i jest to Megatank. Czyli prawdop-, czyli ogólnie Megatanka jeszcze nie użyłem, bo to jest taki O P chyba. Czyli jest to właściwie umiejętność, która, e, która regeneruje nam wszystko, czyli i H P, i bronie. No bardzo... No bardzo O P. Bardzo O P. Widać. E, dobra, troszeczkę wam przyspieszę ten let's play, bo tutaj troszeczkę jest taki przynudzony, czyli że typu, że no, no te tutaj te takie, właściwie nie wiem, co to jest, drony, w sumie drony, drony, na drony wyglądają. I te tutaj, no tutaj właśnie te takie beczki na te. Chodziło mi o to, że przyspieszyłem, bo w sumie, bo tam praktycznie cały czas obrywałem I T P. Znaczy może nie obrywałem, też pokonywałem, więc po prostu uznałem, że przyspieszę. I tutaj dropłem życie, znaczy życie dropłem, to już tutaj było to życie. Yy, tutaj akurat zaraz będzie moja śmierć. Nie, to jeszcze nie tutaj. Yy, ale później zaraz się pojawi taki mój dead. Jej! O, tutaj nie, jeszcze nie. Ale zaraz się pojawi, więc tutaj potem było takie cięcie na szczęście. No, a bo... I tutaj ogólnie, tam zaraz jak dojdziemy, to tam właściwie jest takie ogólnie miejsce, gdzie można zdobyć, y, tą mm, butelkę z energią, butelkę z energią, e, pojemnik z energią chyba będzie to o wiele lepsze określenie. Ale tak, można tam dropnąć, ale trzeba mieć naprawdę niezły refleks, żeby tam w ogóle doskoczyć, bo ja próbowałem i dupa, nie wyszło. No, plus tutaj cały czas się tutaj pojawiają te, te tutaj nasze windy, które nas tak obracają, więc no, trzeba być też mieć niezły refleks, bo potem później one spadają. Tutaj wyciąłem spory fragment, jak tutaj skakałem. I jest, powraca Eddie! Je, i niestety nie dropnął mi pojemnika z energią, a szkoda, bo mi się przydał, ale za to dropnął amunicję do broni Gravity Mana, która jest naprawdę czasem przydatna na takich, na wysokościach, no na wysokościach już tak latają, latają, albo no na poziomie Gyromana e, pojawia się coś takiego, ale Ale do poziomu Gyromana przejdziemy później, bo niestety tej broni nie wykorzystałem. Tutaj mamy typowy segment, czyli że atakują nas, to są platformy. Takie chyba już od Megamana trzy są takie, e, takie pseudo właśnie takie platformy. Ech, więc po prostu trzeba tutaj pokonać tym niezłym... O, żyćko dropło, ale to pamiętajcie, to jest Mega Man pięć. Życie tutaj można dostać praktycznie na pstryknięcie palca. No i dochodzimy do bossa, Stonemana, kolejny Gutsman. Nie mam, od razu mówię, że za drugim razem go pokonałem, ale na razie mogę też opisać, jak to on wygląda w miarę. Znaczy wygląd. Wygląd jest jak taki, taki połączenie tego, yy, tych robotów na poziomie chyba, ten, na poziomie Sandopolis z Sonic Knuckles oraz Gutsmana. Taki, taki bardzo, bardzo zbliżony. No, chociaż Pharaoh to trochę z niego też taki, no. I zostałem pokonany. Ogólnie tyle. Problem jest z tym, że właśnie trzeba mieć specjalnym ten, trzeba sobie włączyć. Polecam najlepiej włączyć ten, jak tu użyć tego słowa, e, Megabuster, żeby po prostu pokonać nam tutaj tego e, Gacusia. Gucia, no Guca, Gucia, bo on ogólnie od razu jak skacze, to on się zmienia w taką papkę, w którego nie można trafić w ogóle. Tia. Więc można tylko go atakować, jak jest taki odsłonięty. Ma, no i pokazuje po prostu klatę. No właśnie. I tak, walka jest nawet dosyć prosta, szczerze, jak tak patrzę. To po prostu trzeba po prostu, po, po prostu mieć refleks i łatwo, i po prostu trzeba się starać, żeby go pokonywać. Nie wiem, czy czasem tych skał też nie można czasem zniszczyć, więc... A jeżeli można, to fajnie by było nawet. Jeśli teraz tego nie sprawdzę, bo jestem właśnie przy tym, przy nagrywaniu. Ale chyba, no, jeżeli ktoś gra w Mega Mana pięć, to może udzielić w komentarzach, czy te skały można jakoś zniszczyć. Dobra, Gacuś, pokonuj się. No i jeszcze parę strzałów i Gacuś zostanie pokonany, chociaż w sumie powinienem mieć kamyk. Jest pokonany. I ogólnie broń Snomana jest nawet, szczerze powiem wam, że nawet jest O P. Pseudo O P, bo wiadomo, można mieć parę, yy, można mieć parę takich innych opinii, ale jest na pewno du-, yy, dużo dystansowa. Że na przykład może nam zniszczyć przeciwników na przykład jak są na górze albo na dole. You got Power Stone. Jej. I tak, Stage Select. I idziemy do...
Tak, nie mogłem się powstrzymać i musiałem zrobić JoJo reference w tym odcinku. No, Gyro, to, to Gyro, to, to po, po prostu po samym imieniu musiałem to tam strzelić. E, dobra, i tak wracając teraz tak na serio. Gyro Man, czyli jakiś podniebny kolejny Iron Man, którego nie można pokonać, ale serio, akurat Iron Man jest nieco trudniejszym bossem. E, I tak, mamy znowu tutaj te wieżyczki obraniające się. No niektóre przeciwnicy, niektórzy przeciwnicy się powtarzają i to będzie widać w na przykład w, w zamku Protomena. Ta, dobra, i ta. Mm, ogólnie pochwalę się, że miałem trochę tutaj śmierci, więc w czasie yy, nagrywania postkomentu yy, tam trochę tam pododaję itp. O, niestety to nie, nie, nie zawsze działa ten nasz, yy, nasza broń Gravity Mana. No na przykład tutaj widać, że nie zadziałało. Nie zadziałały? Nie zadziałało, no. No i ta, co tutaj by powiedzieć? Mm. No ogólnie drony znowu nas atakują. I tak, Gyroman, czyli ogólnie wiadomo, tutaj jest wiele takich przepaści itp. No i mamy nasz ulubiony grinder, czyli kurę znoszącą złote jaja, która nie zawsze może się przydać i niestety też na nim nie działa zbytnio e, ten, e, ten nasz, e, nasza broń Gravity Mana. I tutaj chyba, no, zdążyłem wziąć to H P. H P. Apteczkę! Tak, no i najwyżej, o, no widać, że tylko, że na, tylko działa na te jaja. No i kolejne życie. No, życie jak to życie, yy, lubi, na, lubi nas, jest nowelą. Tak. Hmm. No i co tutaj powiedzieć? No i właśnie musimy zestrzelić tą kurę, no praktycznie strzelając w głowę, ale to tam widzieliście chyba w poprzednim odcinku. Hmm. No i yeah. Oczywiście powrót naszych y, platform. Tutaj jest wiele rzeczy powtarzających się. No i tutaj akurat głupio zginąłem. I tutaj chyba było... Tak, tutaj jest cięcie. O, tutaj i jest tutaj cięcie. No.
O, i tutaj widać, chyba pierwszy raz użyłem tutaj Star Crushera, czyli broni Starmana. A to jest ogólnie taka tarcza, która nam się pojawia, no i, no i hej, nam pomaga w życiu. Jak trudne by nie było. Kurde, co ja się taki dołujący się zrobiłem w tych filmach? Jeny. No i chyba tam dochodzi, do, dochodzimy do powoli do... Yy, nie, to jeszcze nie, to jeszcze nie tutaj, ale tutaj będzie ten. Yy, ten, jakby to powiedzieć. Yy, kurde, kurde. Mm, yy, ten, Big Eye, Gutsmana, no. Wyjątkowo na tym poziomie nie ma żadnego Big Eye i w sumie na tamtym też nie było żadnego Big Eye'a. Więc chyba się trochę zmienia moje podejście, jeżeli chodzi o Big Eye'ów. I tutaj użyję broni Stonemana. Nie, broni Star, no, Star Crushera. No. O, ale tutaj chyba... E, o, i chyba tutaj właśnie tutaj użyłem tego Star Crushera, tutaj e, użyłem tego Star Crushera i jest kolejny Gutsman. Cia. Niby łatwo go ominąć, ale no na przykład tutaj widać. Dobra, jakoś się nie poddajemy. I tutaj chyba po prostu... A, jeszcze zapomniałem, tutaj dostaliśmy jakiegoś arrowa, czyli strzały, które nam chyba pomagają wchodzić lepiej po czymś. Oj, tutaj jest na szczęście tutaj save'ik będzie. Znaczy, os znaczy osobiście się to zapisuje, więc o to się nie martwię. I tutaj idealnie się przydaje broń yy, Star, yy, Star Crusher albo Stonemana, no. Bo tutaj trzeba skakać i tutaj te, te cosie, te helikopterki yy, nas trafiają tak, że po prostu ten, yy, że ta, że ta, te, e, tutaj ta platformy tak upadają, a tutaj jest potrzebne po to, żeby dorwać takiej literkę A. O, tutaj jest właśnie. I tutaj ją dorwałem. No i zginąłem. I tutaj po prostu będzie cięcie i przejdziemy do końca. Okej, przeszłem i tutaj jest kolejna taka nieco ciężka sekwencja, ale mi akurat tutaj poszło nawet spoko. Musimy tutaj po prostu uważać na kolca, wiadomo, kolce... Kolce Mega Man nie lubi. No, i cały czas mam broń Stonemana. Hmm. A, bo chyba jej też wykorzystywałem do pokonania Yy, Gyro, nie no. Nie wiem, czemu to tak mówię, ale... No łapiecie, to jest nawiązanie do JoJo. Okej, ale tutaj chyba użyłem właśnie tej broni Stonemana. Tak. Mm. Tak. I tak, jakiś kolejny helikopter. No tutaj jest dużo takich po powietrznych rzeczy.
Tylko co tutaj robią te kury? Bo na poziomie Mega Megamana, Giant... Chargemana, Pociągmana, no. To jakoś miało to sens, ale tu tak średnio ma. I, o, jednak jest Big Eye, znaczy pseudo Big Eye, bo to jest taka wieżyczka. Ale widać, że znaczy chyba bardziej bym to ustawił gdzieś na jakiejś ścianie, niżeli tak prosto. A ktoś tam chce. I tak. Yy, no, i tutaj trochę pozgina, trochę dedłem, więc po prostu najpierw pokażę wam pierwszą śmierć, a potem pokażę wam ostatnią. No chyba w każdym bossie ginąłem. Dobra, no ale tutaj jest taki najbardziej to chyba jest podatny na y, ręczną armatkę. No. A i po, no i lepiej tak nie być, lepiej trzymać od niego dystans trochę, bo strzela tymi yy, mm, pierścieniami? Eh? Heli- śmigłami, no, śmigłami. Nawet śmigła są tam na duże. Dobra, to widzimy się, jak go pokonam. Dobra, i zaraz użyję broni Stonemana i... Znaczy można go na szczęście trafiać w powietrzu, po użyciu z broni Stonemana. I mamy go, jej. Połowa filmu prawie by mogła zostać usunięta, na szczęście przygotowałem się i nie usunąłem. No i w sumie to by było chyba na tyle. Dostaniemy jeszcze tylko brońkę. I dostajemy... Y, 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 y. Gyro Attack. And Rush, Rush Jeta dostajemy. Kurde, będziemy tacy O P. No i cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć, siemanko.